Marvis Mobile Homes. Całoroczne domki letniskowe. U nas luksus jest standardem.
Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor.
Nie było możliwości absolutnie, żeby tego meczu dzisiaj odjechać.
Jak na ten moment wygląda tor?
No jest tak napity wodą, że jeśli nie będzie padało z 2-3 dni, to może wyjedziemy na jakiś tam trening, ale no boję się, że do meczu czwartkowego nie będzie możliwości tutaj trenowania, także no zobaczymy, podejmiemy decyzję co dalej.
Czy znacie już nową datę meczu?
Nie, jeszcze nie mamy, nie znamy, także gdzieś tam są przymiarki, ale oficjalnie na razie musimy wstrzymać jeszcze z informacją.